Hej, cześć, siemanko. Teraz sobie zagramy w Battlefield 5. Tak, niby gówniana gra, ale dobra jest całkiem, no. Mi się podoba. Jeszcze wojna na Pacyfiku to jest ciekawe. Także chodźmy zabijać. Oczywiście po stronie Japończyków. Tam. Nie dla psa. Dziękuję. Darmowa amunicja. Zawsze na propsie. Jeden garaż. O kurwa. Na to nie byłem akurat przygotowany. Jeszcze dziadyga mi z MP40 wyskoczyła. Dobra, nie ma co wzywać pomocy, bo on tutaj kampi na tej górze. No tam kurwa czeko. Dobra. Tak. Give up na... Do czołgu pójdźmy. No czyli chodźmy o punkt po prostu. A jeden Garandem gram, nie pytajcie czemu, bo po prostu to jest dobra broń. To dla mnie. Jak dla innych jest upierdliwą bronią. A kto tu jest dowódcą? Der Killer. Okej. Żadnych rozkazów jak na razie. Ja się wystraszyłem. Piękny Imperial. Chyba. Kurwa, się wystraszyłem. Leczy mnie ktoś? Czy nie ma tu żadnego medyka? Okej. Dobrze. Dzięki. No i teraz banie pewnie skąd dostanę. Battlefield to jest przecież. Moja kanał. O nie! Dobra. Nie wiem, dziwnie mi się w to gra na padzie, bo ja zwykle byłem przyzwyczajony grać w Battlefield na myszce i klawiaturze, ale... No, kurwa, co zrobisz, nie? Dobra. Lecimy tutaj, trzeba przejąć. Bo się wystraszyłem.
Brawo! Cel Alfa przejęty.
Dajcie dla mnie ammo. Te, a ty na to czekasz. Te!
Przejęliśmy cel Bravo.
Trzeba będzie sobie złotko zrobić na tym. To mi śladów trzeba zrobić. Te.
To jest wyspa, ogólnie mapa Wyspa Salomona. Fajna mapa, mi się podoba. Jak grasz Japończykami, to idzie na twoją korzyść, a Amerykanami to zresztą to nie ma różnicy. Zależy jak grasz. Więc good. Proszę mnie nie krytykować w komentarzach, że mój cel jest słaby, bo trudno się gra w to napadzie. Kurwa krytykować, dobra. Nie pytajcie, co teraz zrobiłem z przyzwyczajenia. Jeszcze ją napiszę. Nie, nie. Kurwa, nie zdążyłem nawet broni wyciągnąć. Ach chuj. Ten w czołgu siedzi, dobra. Jak pewna osoba. Cały czas. Chuj wie, gdzie oni są. Amerykańcy. Tak.
Uwaga, cel Bravo został stracony.
Gdzie ta menda?
Przejęliśmy cel Charlie.
Kosmita. Co tu dodało? Tam idziemy do ciebie. <clears throat> No i ogólnie ten. Jest też inne fajne mapy, nawet bez tego dodatku mi się całkiem niektóre podobają, nie? No ale wiadomo. Ten dodatek jest zajebisty po prostu. Kurwa. Tam ginie. Czyżby... Oj! Otóż nie tym razem. Kurwa, na oślep trochę strzelam, ale... Kurwa. A to jest pełno Amerykanów, to nie. To chuj. Jestem ciekaw, ile się już tu nagrywa. Jedna runda max i ten. No to jest tak wstęp ogólnie, nie? Bo to będzie cała seria pewnie, jak mi się uda. Też wątpię. Nie, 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 nie.
Kurwa. No. Ja chyba pierdolę tego granata, biorę normalnie. Inną broń. Medyk. W pobliżu jesteś. Nie skusisz się? Come on, medy, man. Przyjdziesz? Albo nie przyjdziesz. Bo po co, kurwa, stoi jak ci w miejscu jednym. Dobra, dzięki. No to ogólnie stałem trochę taki gówniany i po prostu, no wiadomo. To jest mój pierwszy dzień w tej grze, chociaż mam tam 8 albo 9 level, nie? No to ten.
Udało nam się przejąć cel Delta.
Wiadomo. Wcześniej to w ogóle nie dało się nagrywać, były takie lagi jak nie wiem co. Niby miał filmik. Kurwa. Otóż nie tym razem. Pizdo. Tutaj siedzisz. No. O kurwa, ktoś do mnie strzelał. A nie to ostrzał artyleryjski. Ostatni chuj polski. O, coś ty chuju, chodź tu. Wiem, że... Kurwa. Mogę się nie odwracać. Medyk. Dzięki.
Żołnierze, przejęliśmy cel Echo.
Film będzie się chyba do jutra przesyłał. No oczywiście, bo po co miałem awansować dowódcą, nie? Kurwa, zawsze ten co... Ten to chuju. O kurwa. Chodź tu. A nie, ty padłeś już, dobra. Kurwa.
Straciliśmy cel Delta.
Aj, plecy. Medyk! Kurwa, plecy macie, wszystko macie, no. Chuj.
Dobra, wszędzie pełno medyków, ale nikt nie pomoże oczywiście, bo po co? Dobra. O kurde, my mamy tylko E, to nieźle. Wszyscy poszli na E. Ty poczekaj na mnie, gościu. Dobra, dzięki. Niby trochę nieklimatycznie gram amerykańskim Garandem, ale... No cóż poradzić, nie? Kurwa, tu jeden gra MG42, nie? Cóż poradzić? Kurwa. Albo Karen. Uff, dobra. Idziemy zaatakować tych amerykańskich imperialistów. Kurwa, Niemiec gdzieś, albo co?
Przejęliśmy cel Charlie.
O ty kurna. Kurwa. Ale padł. Uratuje mnie może ktoś. O, dzięki.
Dobra robota. Cel Alfa przejęty.
O cholera, to za dużo. Ten ty masz. Kurwa, banie dostałem ale taką mocną. No, jeszcze przez. A dobra, tu ja Amerykanie. Dobra.
Dobra robota. Zajęliśmy cel Bravo.
Dobra. Miejmy nadzieję, że to wygramy albo zginiemy. Dobra. Ale to pierdolę z tego czołgu. To jebło. To nie to strzał artyleryjski albo... A nie! To był ten pocisk, dobra. Nieważne. Chyba wydupili na... Teraz pytanie, gdzie oni w ogóle są.
Uwaga! Cel Charlie został przejęty
Kurwa, kaj nie ma takich ciuch tak na mamy. Ty, kto tam co robi?
Udało nam się przejąć cel Alfa.
No warto wiedzieć. O, katany.
Przejęliśmy cel Echo.
Przyda się. O kurwa. Nie, nie, nie. Kaj, kaj. Gdzie oni? Kurwa. Kurde, ty w mordę kopane. Idę uratować ziomka. Ja ziomka nie poratuję.
Słuchajcie, straciliśmy cel Bravo.
Niby jesteś pokrojony po mordzie, ale no daj się chyba jeszcze do walki, nie? Ziomek? Ja. Czuję, że to się źle kończy, jak tu pójdziemy, ale dobra. Dobra, czołg. Kurwa, co to? A, nie, otóż nie tym razem.
Cel Alfa został stracony.
Nie wiem, to za długo trwało ten odcinek, chyba bym się 2 godziny przesyłał. Albo dłużej. Dobra, trzeba szybciej mordować tych Amerykanów po prostu. Niby mowa nienawiści, ale...
Wiadomo. A i później garant będzie na złoto. Wiadomo, nie? Dobra, trzeba iść uzupełnić amunicję, bo już nie mam do panzerschrecka.
Cel Echo jest już nasz.
Gdzie ono? A tu! Dobra, dzięki. A kolejne katana. Tu możemy mieć dwie katany w pogotowiu. Pierdolę. A mogę do niego podlecieć. Ty, w sumie może też bym spróbował tym karabinkiem. Dobra. Ja bym spróbował też tym karabinkiem. To wchodzimy w to, w to. Jeden garant, karabinek 1 na 1. Spróbujmy, bo nie grałem tym. Myślę, że to ma być. O kurna. Na wtedy mieliśmy ostrzał artyleryjski. Ja pierdolę. Jeszcze napalm może, co? Albo bomba atomowa.
Idzie nam naprawdę dobrze. Zwycięstwo jest blisko.
Mogę? Kurwa mogę? A teraz. No dziękuję. Aha, dobra. Kurwa, co to za karabinek ci mówię? A, medyk! Medyk, kurna. Dobra, tutaj nawet medyka. No, dobra. Coś ty gościu odjebał. Eliminacji drużyny. Dobra, 27 jeszcze. 27 tych ticketsów i teraz to ten wygramy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa, chyba sobie wrócę do tego M1 Garand. D. Nam przejmują chyba. Nie, nasi my przejmujemy. Jeszcze kilku enemy i będzie. Spróbujmy pojechać autem. A co z tego, że mam 26? To nie wiem.
Ja pierdolę.
Straciliśmy cel Charlie.
Kurwa. Zdążę, zdążę. Dobra, i wygrana. <clears throat> Tak się wygrywa się. Dobra, to chyba będzie koniec, nie? No to tylko zobaczymy moje statystyki. O, aż muszę zrobić screena. Ojej, jak to będzie uwiecznione na nagraniu. Także ten statystyki, jeden garant, piąty level, no, no, no. Styki. Tablica wyników. O, 11 zabójstw i 9 śmierci. Dobra, dobra, dobra. Mało, mało, kurwa, mało. Dobra. A więc to będzie na tyle. Żegnajcie, szanowne państwo, z Bogiem.